Tradycyjne obrzędy, kolorowy korowód, wieńce dożynkowe, swojskie jadło, występy i mnóstwo atrakcji dla najmłodszych towarzyszyły obchodom gminnych dożynek, jakie odbyły się 25 sierpnia w Mazańcowicach. Gminne Święto Plonów rozpoczęło się wizytą wójta gminy Jasienica Janusza Pierzyny, przewodniczącego Rady Gminy Czesława Machalicy, a także zaproszonych gości w mazańcowickim gospodarstwie gazdów tegorocznych dożynek Małgorzaty i Sylwestra Kuś.
Razem wszyscy zaśpiewajmy, Panu Bogu cześć oddajmy, bo On patrzy na nas z nieba i nam daje, co potrzeba. Nowy chlebuś będzie w domu, nie zabraknie go nikomu. Więc kto dziś jest razem z nami, niech się cieszy dożynkami.
Szanowni Państwo, drodzy gazdowie, przyszedł czas, kiedy w drugiej połowie lata złocą się kłosa i kiedy rolnik, kiedy każdy człowiek, który sieje, idzie w pole i zbiera. I wtedy ten czas weryfikacji, ten czas dostatku, czy rok będzie bogaty, czy będzie skromny. Od tego zależy błogosławieństwo, które idzie z nieba. I dzisiaj nadszedł taki czas, abyśmy mogli się tu spotkać na naszej dziedzinie w gminie Jasienica u gazdów państwa Kusiów, którzy wyrazili dobrą wolę, że będą gazdować przez cały rok w naszej gminie i będą tym przykładem pracy na roli, trudu wylanego i potu, jak również tego wszystkiego, co gospodarz daje nam wszystkim do przetrwania na następny czas. Dlatego pytam was pięknie, abyście przyjęli ten honor gazdów tegorocznych dożynek i dzierżyli to przez cały rok. A za waszą hojność, szczodrość i to przyjęcie, aby wam Pōnbōczek błogosławił, aby to, co docie, wróciło do was podwójnie, a to, coście się utracili, żebyście tego nie żałowali. A wszyscy, którzy wam pomagają, żeby wam pomagali jeszcze bardziej, a wasze gospodarstwo, żeby kwitło. Tak to Boże dej.
Przyjmujemy oczywiście. Dziękujemy.
Następnie uczestnicy z udziałem przedstawicieli władz lokalnych, rad sołeckich i pocztów sztandarowych, a także delegacji ochotniczych straży pożarnych, pań z kół gospodyń wiejskich, zespołów artystycznych i mieszkańców udali się na dziękczynną mszę świętą do kościoła świętej Marii Magdaleny w Mazańcowicach.
Kochani rolnicy, ogrodnicy, działkowicze, pszczelarze i ci wszyscy, którzy pracują i kochają rolę, naszą polską ziemię. Być zdrowym, być szczęśliwym, być zamożnym, być znanym, być zbawionym. Na czym mi dzisiaj najbardziej zależy? Pytanie o zbawienie, które ktoś postawił Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii, jest pytaniem o wszystko. Bo można mieć w życiu wszystko, ale jak się straci zbawienie, to cóż pozostanie?
Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Alleluja, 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 alleluja.
Po mszy dożynkowy korowód przejechał ulicami sołectwa na teren strażnicy, gdzie odbyła się główna część uroczystości. Wśród gości była również delegacja z zaprzyjaźnionej Jasienicy Dolnej w gminie Łambinowice, a także m.in. wiceminister Stanisław Szwed, senator Andrzej Kamiński, posłowie Mirosława Nykiel i Mirosław Suchoń, wicewojewoda Jan Chrząszcz oraz przewodniczący Rady Powiatu Bielskiego Jan Borowski. Obchody dożynkowe poprowadził zespół Jasieniczanka. Gospodarz Święta Plonów wójt Janusz Pierzyna z rąk starostów dożynek odebrał tradycyjny chleb.
Tegorocznych zbiorów i podzieliliśmy go w ten sposób, żeby żadnemu mieszkańcowi nigdy go nie brakło.
Witam Was pięknie na święcie plonów, na dożynkach, na święcie dziękczynienia. Dzisiejszy czas jest radosny i siedzimy przy wspólnym stole, ale aby do tego doszło, musieli ludzie, którzy pracują na tej roli, wylać ten pot, który nie zawsze jest przez nas doceniany. Kiedy rozpoczynamy chleb, to w większości dzisiaj on już jest krojony. Wyciągamy go z woreczka, I mało kto znaczy ten krzyż na nim, bo jest już pokrojony, ale chleb jest ten sam. I dlatego z jednej strony chcę podziękować wszystkim, którzy dostarczają nam pożywienia, ale z drugiej strony chcę poprosić wszystkich, aby szanowali tych rolników, aby kiedy wyjeżdżają w pole i wożą obornik, to aby mieć szacunek do tej pracy, a nie pogardę. Nie zaszczyt kłócić się, nie zaszczyt spierać się przed kamerami, ale zaszczyt jest w zgodzie i ładzie budować Polskę. I za to wam dziękuję. Dziękuję rolnikom, dziękuję wszystkim gospodarzom za wasz trud i przywiązanie, ale za wasze dziedzictwo. Chcieliśmy w imieniu Rady Gminy i moim własnym podziękować za objęcie patronatu dzisiejszych dożynek, ale również dzierżenie tego przez następny cały rok. Gazdowie dożynek gminnych gminie Jasienica w roku 2019 państwo Małgorzata i Sylwester Kuś z wyrazami szacunku, uznania, przewodniczący Rady pan Czesław Machalica, no i moja skromna osoba. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Ten dzisiejszy dzień jest połączony również z drugą sprawą, która nas, można powiedzieć, cieszy. Akt przekazania obiekt Gminnego Ośrodka Kultury filia w Mazańcowicach wybudowano w latach 2017-18. Przewodniczący Rady pan Czesław Machalica i moja skromna osoba. Pani dyrektor, niech pani się tu dobrze czuje, a lud tu jest dobry, więc na pewno ta symbioza będzie się rozwijać i będzie kwitła i Państwo będziecie z tego obiektu zadowoleni. Wszystkiego dobrego. Myślę, że obiekt przez wiele lat był oczekiwany i realizacja tego dzieła była przekładana z roku na rok, gdyż środki, które były potrzebne na realizację tego zadania, były ponad 5 milionów złotych. Dlatego w 14 sołectwach gminy Jasienica trzeba wypracować konsensus, który jest możliwy jedynie przez inwestycje w każdym z sołectw. Obiekt ten będzie otwarty, można powiedzieć, 7 dni w tygodniu, więc na dole służba to druhowie strażacy, te pomieszczenia, a pierwsze piętro na różnego rodzaju spotkania, ale również na rozwój pięknych zespołów, które od lat tutaj funkcjonują, jak chór Hejnał, orkiestra Dęta, pozostałe Formy artystyczne, które rozwijają się. Myślę, że to jest wielkie dziedzictwo i ci ludzie, którzy dotkli różnego rodzaju pracy społecznej, przekazują to następnemu pokoleniu. A to jest wychowanie przez przykład. Nie da się wychować następnego pokolenia w mowie, to trzeba swoim przykładem uczynić. I dzisiejszy młody świat, który obserwuje wszystkie te działania, które tu funkcjonują, możemy być spokojni, że w przyszłości przejmą to zainteresowanie, będą go rozwijać. No i to społeczeństwo, sądzę, że będzie zdrowe, bo ma możliwości i ma gdzie spotkać się, aby rozwijać swoje człowieczeństwo i dzielić się z tym z drugim człowiekiem. Życzę Państwu dobrej zabawy, dobrego, można powiedzieć, przebywania w tym obiekcie, a pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury w filii tu w Mazańcowicach na pewno dołożą wszelkich starań, aby bytność tutaj była przyjemnością.
Po ceremonii przekazania wieńców, pokrojeniu przez wójta chleba i rozniesieniu go wśród uczestników dożynek rozpoczęła się zabawa.
Sypią się ziarna tych naszych wspomnień. Anioł Pański pozdrawia z kościoła, więc garścią kłosów idziesz znów do mnie, ja w dłoniach kruszę polne zioła.